Hej, jak jesteś nowy, to śmiało zasubskrybuj kanał. Pomoże mi się to rozwinąć. Dzięki bardzo.
Here you are again. Did you have time to think of how to behave during the interrogation? Remind him, R two D three. You tell us all you know from the beginning. No lie. Confirm?
<laughs>
You tell us all from the beginning or violence. You tell us that you fly to the funeral, but the liner explode radicals of green universe. Confirm? You lied to me. Logo was impossible. Could not see the shuttle from space. Tell truth, no lie. Confirm?
Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Vodzu. Moi drodzy, rozpoczynamy nową serię odcinków z Breath Edge. Breath to jest z angielskiego oddech, Edge to jest jakiś kraniec, koniec, więc <clears throat> na pewno będziemy tutaj walczyli o nasz każdy oddech, moi drodzy. Mm, ogólnie rzecz biorąc, sytuacja jest taka, że rozbiliśmy się w kosmosie. Chcieliśmy pochować naszego dziadka. Nie wiem czemu w kosmosie. O, taka był, taki był zamysł twórców. Taka była fantazja twórców gry i zajebiście. I rozbiliśmy się w tym kosmosie. Mamy statek jako naszą bazę wypadową i musimy sobie tutaj przetrwać, bo to jest typowy survival.
Splendid! You've gotten into a non-standard situation.
Jest...
The Breath Edge Global Funeral Agency is proud of its impeccable history. However, your death may cause the loss of its reputation. Therefore, we suggest that you stop the gas leak and survive.
Tak. I sprawa jest taka, no niestety gra jest po angielsku i... Gdzie ta guma poleciała? Dobra, wziąłem.
When picking up any useful items, you can stuff them in your pockets, calling it an inventory, if you will. Take out the chewing gum from your pocket. Try not to get your funerary stick it somewhere except on your face.
Zaraz wam wszystko wytłumaczę. Bęk. Dawaj, dawaj, dawaj.
You deserve some words of encouragement. That's impressive. You've almost won. Remember that the funerary spacesuit isn't designed for long-term use of persons or animals in outer space.
Okej, super. Zyskaliśmy wyciek gazu.
It is recommended to immediately call for help on the interphone, improve the spacesuit, or become depressed.
Wchodzimy do naszego statku. Myślę, że muszę, moi drodzy, ściszyć troszkę grę Master Volume, powiedzmy na Music Hub, Sound Volume, Voice Volume, Notifications Volume, Apply. Ok, i no niestety gra jest po angielsku, z tego co wiem, to nie doczekała się spolszczenia, aczkolwiek ja będę wam wszystko tłumaczył, na tyle, na ile to będzie możliwe. Aczkolwiek tu chodzi o to, że my mamy gadający skafander. Mamy gadający skafander kosmiczny. Proszę bardzo, widzicie tam, o sorry, za oknem jest kawałek kosmosu. Mamy gadający skafander kosmiczny i on bardzo, ale to bardzo szybko mówi. Czasami ciężko jest to wyłapać. No ale spokojnie, będę się starał wszystko wam tłumaczyć, także widzicie, to jest nasz statek, który będzie naszą bazą wypadową. I no ogólnie, tak jak mówię, to jest typowy survival.
The waste disposal system is damaged and is operating in reverse mode. The toilet can suck objects flying past the shuttle when the tanks are full.
Okej, System ogólnie wypróżniania się jest zepsuty i działa w odwrotną stronę. Nie zaciąga do siebie, tylko wypuszcza z siebie. Czyli jeśli go otworzymy, to nam wypuści wszystkie y, niefajne rzeczy, których nie chcie, z, których, z którymi nie chcielibyśmy się na pewno spotkać. I tak to wygląda, moi drodzy. Dobra, co my tak naprawdę możemy... Y, interceptor, do tego chyba musimy... Interfon, przepraszam. Do tego musimy podejść.
The antenna, you'll have to go into outer space.
Tak, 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 tak. Musimy ogarnąć antenę, co się z nią dzieje. A, tutaj możemy sobie odpocząć, dobra. Okej, wszystko to jest jasne. Processor. Nie możemy go jak na razie użyć. Procka, procka, procka. Place spacesuit. Tutaj możemy sobie odłożyć nasz spacesuit, czyli nasz skafander i oczywiście możemy zbierać wszystkie rzeczy, jak to jest w survivalu. One of the last photos of Grandpa. To jest jedno z ostatnich zdjęć naszego dziadka. Mm, who didn't part with the chicken until his death. Który za bardzo nie lubił się z tym kurakiem, który będzie naszym tutaj kurczakiem, który będzie naszym tutaj przyjacielem. Mm. Nie chci- naprawdę nie, nie mogę. I couldn't help putting this photo in the frame. Okej, to jest dziwnie sformułowane, ale spoko, możemy to wziąć. Tak jakby mówił, że nie może wziąć, nie może włożyć tego w ramkę. Nie rozumiem czemu, ale spoko. Okej. Niealkoholowe piwo, drogie, niefiltrowane, ciemne, beznadziejnie smakujące. Okej, możemy to wziąć. Zobaczymy, no tak naprawdę wszystko, co... Wszystko tak naprawdę opłaca się brać, gdyż iż, moi drodzy... Okej, to jest drapaczka do pleców.
When you discover a new blueprint of an item, it is automatically added to the memory reprocessor in the kitchen, where you can create this item using the necessary resources, probably.
Okej, to zostało automatycznie dodane z tego, co wiem. Tak, do naszego inwentory, do naszego mm, tutaj powiedzmy plecaczka. I moi drodzy, nie, spokojnie, jeszcze nie chciałem wyjść. I moi drodzy, będziemy mogli tego używać. Dobra, brałem łyka Mountain Dew. Akurat tutaj nasz skafander mówił, że będziemy mogli tak używać kuchni.
A source of increased radiation is detected. Probably this is the central core of the liner. Be careful, the radiation will kill you instantly in such a suit.
Chcę to wziąć. No kurde. Tego jeszcze nie mogę. I tak w moi drodzy wygląda kosmos. You need a handy scrapper. A tak. Tutaj możemy sobie to, dobra. Okej. Mamy ten handy... Nie no, handy scrapper. No to kurczę, no to przecież to jest to. Dobra, nieważne. Ale najważniejszą rzeczą teraz jest, żeby tutaj...
That was a close call. Try to adjust the... You've got great engineering skills. You have broken the antenna completely.
O, zajebiście, nie?
Now you will need some special equipment and Activation codes, which are encrypted in the memory of the steering wheel if it's still intact.
<laughs> Nutrition package. I te małe kuleczki możemy zbierać. I chcieliśmy naprawić, moi drodzy, antenę. Niestety nam się nie udało, gdyż iż mieliśmy obejść się z nią delikatnie. Obeszliśmy się w ten sposób, że ją całkowicie zniszczyliśmy, ale to spokojnie. Te małe kuleczki zbieramy, gdyż one są nam potrzebne do tworzenia czegokolwiek tak naprawdę. Tutaj proszę bardzo. A, nie wziąłem. Wziąłem. Gdzie ta pie... Yy, przeklęta kulka? O, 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 o. Tutaj jest jeszcze właśnie siła odrzutu. I to też działa na, na rozgrywkę.
It looks like the steering wheel. You need to try to connect to it.
Steering wheel. Gdzie jest, gdzie jest niby kierowanie statkiem? O, steering wheel, faktycznie. I co ja miałbym tu zrobić?
Great news! Using my ingenious two-digit password matching algorithm, I managed to hack the interphone activation codes. Now all that's left is to build a cryptographic debugging station and reconfigure the interphone using these codes, which will take about five years with your current skills.
Okej. Ogólnie y, poprawiła się... Y, poprawiła się... Jakby to powiedzieć, życie... Jezu, życie nie.
The sensors report the presence of some nearby cooling gel. Its microscopic particles can settle on the glass of the spacesuit, forming some beautiful frostwork, which can lead to visibility deterioration.
Mega szybko mówi, ja wam nie zdążę przetłumaczyć jednego, a ten zapierdziela już z drugim, nie?
Toilet detected.
Nieźle. W ogóle...
Some of our clients are very sensitive about toilet talk, and therefore we included a dictionary filter which will replace the word feces with the word joy.
Toilet detected, okej.
Judging by the amount of joy around, this is the debris of the liner's public toilet.
Co mam? No chyba nie chciałbym tego wziąć.
This means that there may be large reserves of water for the shower tanks nearby.
A, coś wziąłem ciekawego.
The main thing is not to confuse them with liquid waste tanks.
Extract, okej, dobra. Dobra, coś tutaj zdobyliśmy ciekawego, jeszcze nie wiem co, ale spoko, spoko, jest to jest okej. Gramy w ogóle na, w trybie yy, Freezing Danger, dobra, tam zamarzniemy. Tam nie chcemy lecieć jednak. Gdzie jest nasz statek? Dobra, nasz statek jest tutaj, sorry, żeby się odbiło po Mountain Dew. Kto lubi Mountain Dew, daje łapkę w górę. Um, hop, dobra. Te kuleczki to jest woda albo jakieś nutrition package, czyli mm, nutrition, jakby to przetłumaczyć, wartości odżywcze. Czyli o właśnie, o. Dużo tego, co? Jednego nie zebrałem. I to wszystko będziemy zbierać. Dużo tego tutaj, kurczę, nie? Dużo tego, naprawdę tutaj dużo tego. Mm. Tylko są tak małe, że czasami łatwo, łatwo je przeoczyć, tak małe są. Dobra. No nie mogę tego jeszcze, kurczę, zrobić. Dobra. Gramy na poziomie tak naprawdę takim normalnym. Więc tutaj za bardzo nie, nie musimy się przejmować tym, że zaraz nam się tlen skończy. Gdybym, gdybym dał na poziom taki cięższy dosyć.
Be careful with the vacuum breakdowns. An electric shock of such power can lead to the failure of my systems, and I can't guarantee the safety of your corpse before the arrival of the funeral team.
Okej, czyli musimy uważać ogólnie z elektryką, e, dlatego że możemy się no po prostu zabić, a nasz skafander nie gwarantuje, że zdąży z ekipą yy, pogrzebową, moi drodzy. Gra jest przepełniona takim, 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 takim właśnie humorem. Dobra, zebrałem. Zebrałem. I tak właśnie wygląda kosmos. Kto chciałby być w kosmosie? Może dać śmiało łapkę w górę. To jest moje największe marzenie, jeśli by się, jeśli ktoś by był ciekaw. Taki spacer po kosmosie i po prostu naprawdę mógłbym umierać. <laughs> Byłbym spełniony, że tak powiem. Wygląda to po prostu... <laughs> Oh, baby. To jest coś najpiękniejszego we wszechświecie, naprawdę. Naprawdę. Po... Lećmy jeszcze tutaj. Zobaczmy.
Seems they were playing some brain-cracking game.
Okej. U, tutaj dwóch zabitych. The cheapest swill drunkle space dogs. Nobody knows from what ways this stuff is brewed. Nevertheless, it's pretty disgusting by pleasant mild taste of fire and fragrance of fresh porcupine dung. Okej. To jest ogólnie no, jakieś gówniane piwo, że tak powiem. Tak w wielkim, w wielkim skrócie. Dobra, ale tutaj mamy coś. Egzamin. Aha. To są gamepady po prostu, takie stare gamepady. I gościu też tutaj ma, tak? Okej. Scan. I to jest scanner, no tak. Oczywiście. Dobra, wróćmy do statku, zobaczmy, czy my możemy w ogóle coś, coś zrobić z tymi, z tymi rzeczami, które już mamy tak naprawdę. Może przy okazji jeszcze zbierzemy parę... O. A ta, ta, ta. Tak, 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 chodź tu, chodź tu do tatusia. Ty też, ty też. A, dobra. I B. No, dawaj. Dobra, nieważne.
Remember that you are still able to become depressed.
Wracamy do statku. I zobaczmy. To możemy tak naprawdę... Jakiego... A, okej, tak, w taki sposób mogę to stąd wywalić. Mogę tego użyć teraz? Już coś mogę zrobić, czy nie? Nutrition package. Create. Okej. I co nam znika? A, Nutrition Goo, tak? Czyli Nutrition Goo takie jedno? Nie, nie jedno. cztery, pięć, sześć. Mamy teraz sześć. Zobaczymy, ile będziemy teraz mieli. Mamy pięć. Aha, czyli jedno. To dziwne. Wydawało mi się, że, że więcej niż jedno schodzi, ale dobra, spoko. Potworzymy sobie to. Oczywiście.
Później będzie można to wcinać. Mam nadzieję, że można gdzieś to schować nie tylko w... Um, nie tylko w plecaku, no bo okej, tutaj dużo tak naprawdę mamy tych tutaj miejsc, ale no nie jest to nieskończone. Też jakie bottle of water. Okej, już rozumiem, o co chodzi. Mhm. Na bottle of water idą dwa, tak? Ice'y. Dwa, dwie kostki lodu, że tak powiem. Equipment tutaj hełm i Enhanced Spacesuit. Tools. Grabber, czyli taki chwytacz jakby. Cryptographic Debugging Station. Metal, dwa razy metal potrzebujemy do tego. Yy, czekaj, bo ja tu jeszcze items nie. Okej. Refined metal, yellowish, yellowish water. Źle to brzmi, ale to jest ogólnie normalna woda. Mm, container stations, ok. Zobaczmy. Aha, achievements, ok, które tam sobie odkryliśmy, odblokowaliśmy, czy tam zdobyliśmy, których, a których nie. I tutaj photos jest dobra, jest zdjęcie dziadka, items. Ok, mamy to piwo, mamy piwo też w sobie, to jest to niealkoholowe, to jest i beznadziejne, a drogie, to jest w ogóle jakieś tanie, beznadziejne piwo. Pite przez Space Dogs, psy kosmiczne. Nie wiem, czy to się tak, wątpię, żeby to się tak tłumaczyło dosłownie, ale patrzeć. No i ten Extendo Gamepad, Extendo oczywiście. Um, czy my tutaj możemy coś... O, the for fun is broken. Zobaczmy tak naprawdę w nasz dziennik. Gdzie tu jest dziennik? Um, composite. Refined Metal Lead Paint. Jasne. Na przykład, dobra. Czy ja tędy mogę... Examine kitten, okej. Kot Harry. Nazywał się Harry. Był, był moim ostatnim zwierzaczkiem. Był bardzo br- brudny, Boże. Dumny i bardzo fajny. Nawet kurczak go szanował. A no tak, Harry, prawda? Bliznę miał. Wiadomo, o co chodzi. Tak mi się wydaje, że kurczak go szanował, bo na końcu I guess. Na końcu tak naprawdę o, ta kotka, bo to była kotka w sumie, atakowała mnie bardziej niż niż, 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 niż niż kurak, niż kurak. A to jesteśmy my w dwa tysiące trzydziestym roku, jak byliśmy mali. Dziadek, dziadek, dziadek z kurczakiem w boku. Okej, już rozumiem. Examine cat. Happy birthday, grandpa man. Hmm. Okej, to jest... Aha, dobra, kartka urodzinowa, jasne, już rozumiem, o co chodzi. Te wszystkie rzeczy musimy zbierać, bo nie wiem po co, ale coś opowiadają o naszej historii, więc spoko całkiem. Hmm. Dziadek nie mógł żyć bez, bez kosmosu tak naprawdę, bez wyjazdów czy tam wylotów w kosmos.
Mm, ale bardzo kochał, bardzo kochał dom, tak w sumie jak każdy astronauta. I zobaczymy, co to jest ostatnie. My grandpa, my grandfather. Okej. Czy to jest wszystko? Dobra. Take rubber. W sumie weźmiemy. To jest cienka elektryczna taśma. Tutaj możemy odpocząć. Tutaj możemy wziąć zwitek jakiegoś materiału. Scan. No tak, potrzebujemy skanera, żeby cokolwiek ten. Tutaj jest jakaś gazeta. Green Universe Broccoli Attack.
What a loud headline.
Okej.
But the probability of the liner crashing into a terrorist attack is sixty-five percent.
Tego za bardzo nie chcę mi się tłumaczyć, bo to był długi tekst. I też mi się za bardzo nie chciało tego czytać. Tutaj są, no jak widać, jakieś wiertarki, czy jakiegoś bardziej powiedziałbym młota pneumatycznego. Plany, blueprint, czyli, czyli, czyli rzut techniczny. Okej. Dobra, moi drodzy, tego na razie nie możemy użyć. Czy tego możemy? Tutaj coś było, prawda? O. Coś wzięliśmy? Alkohol. A, okej. Survival Guide. Przewodnik survivalowy. Dobra. Super. To jest znowu jakieś piwsko. Tak, to jest znowu to takie jakieś piwsko. A rare edition of Physics in several volumes. They say the one who reads all fifty books will become the person who read all these books. Okej, czyli to jest jakiś um, elementarz, czy tam podręcznik do fizyki. Czy coś mogę wyłączyć? O, okej, ale chyba nie będziemy. Chyba nie będziemy wyłączać radyjka, bo jest całkiem, całkiem fajne. Insert videotape możemy jeszcze zrobić. No, na przykład. Tylko będzie po angielsku. Nie zdążę wam pewnie tłumaczyć. Wysikaj się albo nie wysikaj. To pee on to pee. Ja, przepraszam. No, kosmos jest bardzo groźny, bardzo nieprzewidywalny. Okej. Okay. Nie zdążyłem niestety przeczytać. To jest źle. Okej. Sikanie na elektronikę też jest złe. To musimy zapamiętać na przyszłość. Ważna rada. Hełm, rozumiem, nam się przyda, prawda? Podczas długich przygód, czy... Aha, okej, dobra. Nie sikamy na... w kosmosie. No dobra, nieważne. O.
Gra jest, kurczę, pełna takiego fajnego humoru, ale no niestety nie została spolszczona. Szkoda, ale no trudno, trudno się mówi. Właśnie kurczaka możemy wkładać do różnych rzeczy elektrycznych, z tego co wiem. I w związku z tym, moi drodzy, jak będziemy go wkładać, to on będzie takim jakby swoistym przewodnikiem tych różnych rzeczy elektrycznych, takiego prądu. I no, nas nie będzie razić prąd, a jego, tak? A kurczak i tak przeżyje, także spokojnie. A, widzicie, wyłączyliśmy całą elektrykę. Kurczakiem załataliśmy wszystkie dziury, które mogłyby nas elektrycznie zamordować. No i moi drodzy, co? Moi drodzy, to, że odpoczywanie nie jest wskazane. No okej, nieważne. No required. Okej. No dobra. No to w sumie, słuchajcie, tyle w tym odcinku. W następnym dalej będziemy sobie tutaj podróżować. Dalej będziemy sobie tutaj zwiedzać ten...
Judging by the primary analysis of the destruction, most of the passengers of the liner died.
A, dawaj kulkę, dawaj kulkę.
This might be the biggest catastrophe in the history of astronautics, the reasons for which are yet to be clarified.
Ty, mogę to wziąć? O, myślałem, że mogę coś z tym zrobić. Szkoda. Szkoda, szkoda. No ale trudno. W następnym będziemy sobie dalej tutaj eksplorowali.
A standard coffin at the Global Funeral Agency. The opening of the coffin will be considered an offense and an act of vandalism, but no one will judge you if you die.
A, i ten magnetic maseki. Okej. No, w następnym będziemy sobie tutaj, widzicie, eksplorowali dalej. Zobaczymy, z czym to się je wszystko. I tak dalej. Jak się podobało, to wiecie, co robić. Dajcie, moi kochani, łapkę w górę. Subskrypcję, kto jeszcze tego nie robi. A komentarz. Za te wszystkie rzeczy będę niezwykle wdzięczny. Kurde, tak małe są te kulki, że, że masakra, ciężko, ciężko je złapać. Dawaj, gościu, dobra. No i to tyle. I się widzimy w następnych odcinkach. Wchodzimy do bazy, do naszego statku i funkową muzyką piu, kończymy ten odcinek. Yo! Bang!